Cześć! Chcesz zobaczyć, co dobrego John Dog ma dla kotów? Poznaj linię karm John Dog for Cats, opracowanych we współpracy z dietetykiem i wybierz produkt idealny dla Twojego kota. Każdy słoiczek karmy wypełniony jest po brzegi tym, czego kot potrzebuje najbardziej i co uwielbia. Wybornym mięsem, które zawsze jest pierwsze na liście składników, a wraz z odpowiednią zawartością podrobów stanowią niemal sto procent składu. Najpierw wybierzmy rodzaj mięsa. Pyszny kurczak, apetyczna kaczka, delikatny królik czy lekki indyk. A może twój kot woli rybę? Na pewno zadowoli go wyborny dorsz. Sprawdźmy, jak to mięso może być twojemu kotu podane. Galaretka z kawałkami mięsa, smakowity mus lub zupka dla kociaków, które nie lubią pić wody. Jeśli twój kot ma swoją ulubioną konsystencję, znajdzie ją tu na pewno. Karmy John Dog for Cats mają bardzo niską zawartość węglowodanów, idealny stosunek wapnia do fosforu i większość z nich jest monobiałkowa, co ma spore znaczenie dla kocich alergików. Nie ma w nich żadnych barwników ani wzmacniaczy smaku. Z karmami John Dog for Cats znajdziesz wiele sposobów, by wspierać zdrowie swojego kota, a on znajdzie tu smak, który pokocha.